E, Kasjo, szczuplutki jesteś, widzę, czyli jednak ta waga zeszła.
Oj, dziękuję.
No, jak podpisałem, że zrobię, jestem profesjonalnym freak fighterem, nie?
No właśnie, ale wiesz, do czego piję? Bo dzisiaj pojawiła się taka propozycja walki w Open. Ja wiem, że ty już masz praktycznie wagę zrobioną. E, Norman zaproponował ci walkę w małych rękawicach w M M A, w czwórkach. E, jak ty w ogóle to skomentujesz?
Obstrał zbroję.
Czemu?
No, proponować takie coś, jak ja już mam wagę zrobioną, żeby kurwa w open wa- wadze walczyć, ja mu proponowałem wcześniej przecież to. Chciał wagi, ja zrobiłem wagę.
No właśnie,
Fajnie, myślałem, że po face to face w środę dopiero obstra zbroję, a on już ma kupę w majtach.
no właśnie, e, Norman jest kontra do ciebie. Czemu zaproponowałeś walkę w Open kategorii, kiedy Kasjusz ma praktycznie już wagę zrobioną?
Um, <sighs> I just think it makes it a little bit more interesting, uh, fighting uh, M M A gloves. Uh, I know we could fight boxing gloves too, which ten ounce gloves, but they're, uh, <laughs> I think for the fans it makes it a little bit more uh, vicious, Mexican style, you know. And uh, I proposed the open weight just because um, I think that if he's finding it tough to make the weight, no problem, stop, change the gloves, we can fight M M A. Uh, or we can fight in M M A gloves, no problem. But obviously he don't wanna do that. He, he wanted to do it against Najman, but he don't wanna do it against me because he knows when I crack him around the side of the ear, he's gonna feel some power.
Norman mówi, że e, chce małe rękawice, czterouncjowe, żeby było to ciekawsze dla kibiców. E, Wie, że chciał to zrobić z Marcinem Najmanem, ale tak jak teraz mówi, e, wie, że nie chce tego zrobić z Normanem. Em, Tak samo mówi o wadze, wie, że Kasjo miał ciężko, więc stwierdził, że może już teraz przestać robić tą wagę i walczyć na tych zasadach, jakie są teraz.
Ale skąd w ogóle pomysł na M M A tydzień przed pojedynkiem, kiedy no, zgodziłeś się na boks?
No, not, not M M A fight, uh, just the M M A gloves, you know, because I think uh, uh, the people who's watching, you know, like people who's in the front row watching the fight, you get to hear the crunch of uh, small gloves smacking off someone's chin, smacking off their ears, smacking off his big fucking uh, nose, his big black head. Look, he's a wannabe M M A fighter with a cauliflower ear and stuff like that. If we put the M M A gloves on, I can give him two cauliflower ears free of charge. You don't have to pay for that, free.
E, Norman mówi, że nie chodzi mi o to, że chce walczyć w M M A, chce walczyć tylko w rękawicach od M M A w boksie.
Mhm.
Don Kasjo.
Ym, I nie chodzi tu właśnie o zmianę dyscypliny. Na początku pojawiło się story, po prostu było błędnie przetłumaczone, tak tylko dopowiem. E, Chodzi o walkę w boksie w, w rękawicach od M M A i wtedy właśnie kibice, szczególnie właśnie z pierwszych rzędów, e, mogą usłyszeć te rzeczywiście uderzenia, e, co jest na pewno efektowne dla nich.
E, tutaj Jake Paul znokautował bardzo szybko Bena. Czy to ma jakiś wpływ może Na twoje decyzje odnośnie rękawic do M M A? Czy może obawiasz się czegoś? Czy to wzbudziło większą presję u ciebie?
No, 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 not at all. Um, uh, Ben Askren's, he's probably the worst M M A striker in all of mixed martial arts. You know, he's probably the worst striker. Um, and possibly uh, when he got smacked and he fell to the ground, he got up and the ref just stopped the fight. So there's something sketchy about that fight too. But I'm not uh, Ben Askren. I'm different than Ben Askren. Ben Askren's an Olympic wrestler. I'm a grappler, but I can strike too. I've got uh, over twenty amateur boxing fights when I was uh, seventeen to nineteen years old. And no one knows this, but I've got uh, amateur boxing fights. I'm sneaky, crafty, crafty southpaw, and I can box too. So I'm gonna show uh, Don Kasjo that I can box. I'm gonna show him that I can box. And uh, I know a lot of these YouTubers are uh, uh, going for Kasjo to win this fight because they think I'm a grappler, but I'm gonna show the YouTuber guys that um, I can box too. You know?
Norman mówi, że nie ma to na to wpływu. Yy, nazwał też Bena Askrena najgorszym stójkowiczem w całym świecie M M A. Yy, także najwidoczniej nie robi to na nim aż takiego wrażenia. Yy, podkreśla, że Ben dostał tam jedno uderzenie i padł, walka została przerwana. Nazwał tą walkę w takim luźnym tłumaczeniu, można powiedzieć, że trochę na śliską. Yy, Mówi, że to jest totalnie inny temat. Norman jest zupełnie innym fighterem niż Ben Askren. Mia, ma też na swoim koncie walki w, w amatorskim boksie i pokaże właśnie Kasjuszowi, że potrafi boksować.
Kasjo, chciałbym, żebyś się odniósł teraz do tego boksu w małych rękawicach. E, jak ty się na to zapatrujesz?
Yy, na tydzień przed, no tak, tak samo mogę odpowiedzieć. No, kupę ma w majtach, więc szuka jakichś tam zaczepek, yy, bo już po prostu no, jest obsrany. No i tyle, no co można na to odpowiedzieć? No tydzień przed będzie mi tu kurwa pierdolił tak, aby pierdolić, bo nie ma pomysłu na, na nie wiem, na poprowadzenie konferencji. Ja, on mówi, że a, żeby była ciekawsza, ja zapewniam e, wam, że będzie słychać moje ciosy na jego twarzy i to będzie walka pełna emocji, więc
How, you, hey, you, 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 uh, you don't punch hard.
Nie bijesz mocno.
Hey, you don't punch hard.
Nie bijesz mocno.
Ambrose said you punch light. You don't. I watched your style. I watched. I respect that you have all boxing matches. I respect that. I give you respect for that. But you're not a power puncher. You know, you're definitely, you, you're not a power puncher.
no zobaczysz, zobaczysz w sobotę, już za sześć dni.
You're not power puncher, okay? And I watched this guy.
Powiedział, że słabo bijesz.
Who's this guy you fought when he uh, he smashed you for five rounds, ten eight rounds, five rounds, ten eight rounds.
Z kim walczyłeś, gdy przez rund cały czas, przez pięć rund cały czas ktoś cię obijał?
Southpaw. You, you got caught.
Kto to był?
You fell to the ground.
Czy to pamiętasz?
You dropped. One of your fights, you dropped to the ground.
I padłeś.
Dwukrotny wice, nie, dwukrotny
I padłeś.
You dropped.
mistrz świata i dwukrotny wicemistrz olimpijski.
Hey, you, you, yeah, yeah.
No jak przeczytali, pamiętam tą walkę, jak czytali jego tytuły, To ja w narożniku odwracam się do trenera i mówię, ty, on ma kurwa więcej tytułów niż ja walk.
I respect. What about this guy?
<laughs>
Yeah, yeah. What about this guy who, what about
Spoko, ale wiedziałem, wszyscy obstawiali w świecie boksu, że mnie znokautuje w pierwszej rundzie.
Kasia? Hey,
Ja normalnie pięć rund z nim boksowałem.
Kasia.
Eh, spoko, fajne doświadczenie.
Hey, what about this guy who dropped you? What about this other guy who dropped you in the fight?
A co na temat tego gościa, który cię, który cię...
This guy who dropped you, you did the, what, what happened?
Ten gość, myślę, żeby Pałkę w pierwszej rundzie znokautował, mnie nie znokautował, a ja Pałce pokażę, że będzie miał ciężko w sobotę.
Palka, yeah, yeah, yeah. Knock me out. <laughs> Bro, I, listen, hey, I sparred with Irish pro boxers. They don't knock me out. I've got a good chin, and you're gonna feel that. I'm gonna put pressure on you. You haven't made this weight in a long time. This is the first time you've made this weight in how many years? Uh, five years when you boxed. This is your first time cutting weight properly. Now you're gonna feel different. Your body's lighter. You maybe not, uh, feel so good. You'll feel different inside. And bro, I'm a machine. You think I'm not a good boxer? I'm gonna come forward.
No.
We'll see. We'll see, bro. We will see.
Norman mówi, że...
I'm ready. Mexican style, Mexican dirty boxing style. Hit that big, lanky, skinny body, fat, skinny body. I'm gonna hit that.
Norman...
Okay? So shut your mouth, because you know if shit hits the fan right here on this stage, what you gonna do?
Śmiej się, śmiej, jak rudy, rudy gej.
Czekajcie, dajcie mu wytłumaczyć.
Rudy, Rudy
Rudy, rudy gej,
Tak.
gay, suck my balls and dick.
rudy, rudy, rudy gej, suck my balls, and dika, dika też,
You got no balls. Hey, look.
Mówi, że nie masz jaj.
dika, dika też, dika, dika, dika też.
You've got nothing.
Nic nie masz.
Przetłumacz, co mówił wcześniej, proszę.
Tak, Norman powiedział, że on potrafi boksować, boksuje z irlandzkimi mistrzami boksu.
Dzielę na twoje monologi.
Yy, mówi też o tym, że dawno nie byłeś w tej wadze, na pewno będziesz czuł się dużo gorzej i mówi, że na pewno to bardzo na ciebie wpłynie, że będziesz wolniejszy niż kiedyś, że będziesz, że będziesz czuł się...
No ale to co on to mówi so dla siebie, żeby siebie przekonać, żeby wyjść
Że jest, tak, powiedział, że jesteś...
Who?
w sobotę?
Who's your sparring
Powiedział,
Bo ja wiem, jak ja będę
partners?
powiedział, że masz...
Who's your, who's your sparring partners?
boksował, ja wiem, że go rozjebie. To nie wiem, po co on to mówi dla siebie, żeby jeszcze raz sobie powiedzieć, kurwa, no wyjdę.
Who's your sparring partners?
Co on się
To jest...
Who?
zastanawia, czy wyjść w sobotę, czy nie?
Ask them.
No bo nie wiem, po co te gadki.
Who's your sparring partner?
<laughs> On sobie mówi, że walczył z kimś?
Pyta,
Ja nie potrzebuję sobie mówić, z kim ja
Who's your sparring partner?
pyta kto jest, y, kim są twoi y, sparring
walczyłem.
Who's your sparring partner?
partnerzy, sparring partnerzy, z kim trenujesz?
Who? Your coach.
Eee, medaliści Mistrzostw Polski.
Your coach tried. Your coach tried to ring. Yeah, yeah. Uh, heavyweight guys, not light.
Z wagi ciężkiej.
Heavyweight guys.
Co z wagi ciężkiej?
Tak powiedział.
Uh, why your coach uh, contact this guy to spar with you? You don't come.
Słuchajcie, chcielibyśmy jeszcze tylko wrócić, e, zaraz zakończę wasz temat, do co-main eventu. E, ty masz na tyle silny cios, żeby znokautować Normana?
Zobaczysz w sobotę.
Ale myślisz, że ta walka może skończyć się przed czasem, czy jednak typujesz e, pełen dystans?
No, wydaje mi się, że czwarta, piąta runda może być to przed czasem, bo wydaje mi się, że nie wytrzyma tempa.
No. Hey. <laughs> Jebany Jules Podziapski.
Zobacz, to tym bardziej.
Yeah.
Kolejny, kolejny ziomek, który mówi i potem, wiesz, co o nich pomyśleć, jak kurwa przegrywają z takim gościem, nie?
Jebany Jules Podziapski. Trump from Żabka.
Żulem spod żabki.
No właśnie, e, Norman, a ty się nie boisz, że porażka z Kasjuszem to jest amator, to jest freak fighter, e, zakończy twoją karierę sportową?
You finished my sports career. How you finished my sports career? The Fame M M A said, hey, you wanna earn some uh, nice money? You don't have to cut weight like you did in that last promotion, you know? Come and take this loudmouth out from our promotion. We don't want him. He's not a professional. He's a clown. He's an idiot. We come fight this guy in boxing because he's scared. He don't want to fight kickboxing. He don't want to, he fight. He fights M M A against small guys. When he fights professional fighter, he don't want to fight.
Prosimy o tłumaczenie tylko chwilkę.
Norman twierdzi, że miał tu przyjść, żeby zniszczyć Kasjusza. Powiedział, że tutaj nie jest chciany, że Kasjo nie potrafi za dużo. Miał tu przyjść, nie musiał robić wagi, po prostu go zniszczyć, się go pozbyć.
Hey, uh, uh, what about your T V?
No i nie pozbędzie. <laughs> Ja, ja się pozbędę go.
Sh- what about your T V show, uh, Warsaw Shore? You know these people contact me from Warsaw Shore and say, Kurwa, smash this bitch, smash the Don Kasjo.
Mówi, że ludzie z Warsaw Shore piszą do niego, żeby cię zniszczył.
Uh, they text me, smash this guy.
Że chcą, żeby go, żeby ciebie zniszczył.
He is a bitch, we don't like him. He likes men, he likes boys.
Mówią, że ci ludzie
He likes boys.
To dobrze,
S- uh,
mówią, że lubisz
bo ja nie potrzebuję, żeby mnie ktoś lubił.
suck dick boys. Hey, suck my balls and dick from...
<laughs> Ja żyję dla siebie.
Yeah, yeah, yeah.
Ja jestem indywidualistą, ja nie potrzebuję, wiesz, żeby mnie ktoś klepał po ramieniu, kurwa, żeby mnie tam motywował. Ja wiem, co mam zrobić, wiem, po co tu, kurwa, jestem, wiem, po co wyjdę w sobotę i mam wyjebane, czy ktoś mnie, kurwa, lubi, czy nie.
They don't like you. They don't want you, dude. Not.
W dupie to mam.
<laughs> You're looking...
A i od razu tutaj, e, wyprzedzając, Hubert, e, twoje pytanie, e, preorder mojej płyty możecie zakupić na soulgang kropka p l, a ten zajebisty garnitur mam od domu mody Nysa, pozdrawiam serdecznie.
You look tense, dude. Hey, you look, you look, you look nervous. Are you nervous?
Norman mówi, że wyglądasz na zestresowanego.
Yeah.
No dobrze, że niech, niech sobie tam analizuje, bo ja nie
Are you nervous?
Czy jesteś, czy jesteś
gdybam.
Are you nervous?
zestresowany?
No, on próbuje, mi się wydaje, że przekonać siebie.
Yeah. Are you nervous?
Siebie, żeby wyjść w tą sobotę, bo on takie mówi rzeczy bardziej dla siebie, nie? Bo ja wiem, co ja czuję, ale luz, może nie, jeżeli go to zmotywuje do wyjścia, bo coś czuję, że ma dużą kupę w majtach.
Yeah, yeah, yeah. I, I, I can see. I can see in your face you're nervous. I can see. Hey, hi. Uh, did you get this uh, jacket from your mum's, uh, your mum's curtain rail?
Pyta, czy ta marynarka jest od twojej mamy.
Come from your mum's uh, curtain rail. Where'd you get this?
Z jej garderoby. Czy ta, czy ta marynarka jest z garderoby twojej mamy?
Z garderoby domu
Where'd you get this?
Skąd to masz?
Żabka.
mody Nysa.
Żabka.
Czy z Żabki?
<laughs> You get this <laughs> jacket from Żabka, yeah. <laughs> Uh, yeah, we'll see.
E, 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 e. Ty masz mordę jak żabka, serio, jak tak się uśmiechniesz, e, to byś tam pasował na reklamę jak chuj. Tam zamiast tej żaby to twój ryj taki. I, i. Kurwa mać.
Dobra, no to teraz pora, pora na,
Idealnie byś pasował z tymi kurwa uszami odstającymi i z tą mordą krzywą, kurwa.
pora na moje pytanie w tym momencie, Czaro.
I'm the, hey, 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 I'm the, remember,
Słucham cię, Michał.
Let's
hey, I'm, I'm the A side, you're the B side.
soul gang kropka p l, preorder mojej płyty, pamiętajcie.
Speak English.
Zamknij ryj.
Speak English.
Suck my balls and dick.
Suck my balls and dick, bitch. <laughs> You haven't got a dick.
Suck my balls and dick.
Remember, hey, I'm the A side, you're the B side.
Mówi, że to on jest faworytem, a ty jesteś tym drugim, ty jesteś pod nim.
<laughs> Remember that.
On jest A, ty jesteś B.
They want, they, they brought me here to get you out. You know, Fame M M A, come.
Został tu sprowadzony, został tu sprowadzony, żeby cię wyrzucić.
Get rid of this uh, frog.
Mówi, że Fame...
We don't want him in here. Shift him to the side. We need a new guy in town.
Zobaczymy w sobotę.
Mówi, że, mówi, że Fame powiedziało, że oni chcą nowej twarzy, że jest tutaj po to, żeby cię wyrzucić.
We need a new guy in town. You know, they need a new guy.
Żeby się ciebie pozbyć.
Look.
Byś musiał operację plastyczną, bo na pewno takiej twarzy, kurwa, nie chcą tutaj. Musiał zrobić coś, kurwa.
E,
Napisz do dziewczyn z Warsaw Shore, to ci powiedzą, gdzie
Kasjo,
Ja pierdola.
dobrą operację zrobić.
Ja pierdola.
Oczywiście pozdrawiam wszystkie koleżanki z Warsaw Shore.
Norman, Norman, ale to jest troszkę, to jest troszkę taka gierka, bo nie było takich rozmów.
Ale one mają dobrych plastyków, więc napisz do nich, ci powiedzą.
Też, Kasjusz! Myślę też, to, myślę, że tutaj Norman chce troszkę na psychę wjechać. Nie wiem, czy to mu się udaje.
No, tobie się nigdy nie udało, ale mi się udało tobie, bo zapowiadasz przyjazd na mój do mnie na sparring, a cię kurwa nie ma od pół roku, a jeździsz wszędzie. U frajerego już byłeś drugi raz. No, psycha sitting u ciebie.
Akurat y, miałem przyjechać, ale plany się troszkę zmieniły.
Tak kurwa mówisz od pół roku. Od pół roku tak mówisz, Gola.
A Boxdel miał schudnąć.
Nie, wiesz co, mm, podejść pytanie, czemu nie przyjechałem?
Zamknij pizdę.
Nie, no ja wiem czemu, bo byś musiał iść do plastyka tak jak Norman, nie?
Nie, ale i tak ten sparing jest aktualny, także możesz być spokojny. Możesz być spokojny o to.
A ty nie.
Bądź spokojny, że przyjadę, Kasjusz.
Dobra, teraz ja...
Bądź spokojny.
Przyjedź, przyjedź.
Masz moje słowo, naprawdę.
Od pół roku.